Michał Ponichtera, nowy trener MKP Szczecinek. Michał, jak do tego doszło i czy spodziewałeś się tego ruchu?
No, jakiś czas temu po rozmowach z prezesem klubu ustaliliśmy pewne warunki. Te warunki po pewnym czasie po obu stronach zostały zaakceptowane. No, duża w tym oczywiście zasługa również Urzędu Miasta i burmistrzów, którzy dosyć mocno się w to zaangażowali. No i tak oto z dniem 1 lipca jestem trenerem MKP Szczecinek pierwszego zespołu.
Jak ty ze swojej strony to widzisz? Czy w tej drużynie już było naprawdę źle, że no, potrzeba było tych zmian? I co zastałeś? Może jeszcze za wcześnie na to pytanie.
Na pewno za wcześnie. Pierwszy trening dopiero przede mną. Spotykamy się we wtorek 11 lipca na pierwszych zajęciach. Klub znam troszkę od podszewki z racji tego, że przez kilka lat prowadziłem drużynę juniorów starszych, dlatego nie jest mi obcy. Wydaje mi się, że zmiany jak najbardziej powinny zajść, ale tak jak mówiłem już w wywiadach, bardziej w formie ewolucji, a nie rewolucji. Powolutku będziemy starali się układać ten zespół. W pierwszym roku celem przede wszystkim będzie jak najszybsze utrzymanie się i ogrywanie jak największej liczby szczecineckiej młodzieży oraz zawodników, którzy ze Szczecinkiem się utożsamiają. Myślę, że tędy pójdzie droga budowy tej drużyny. No i w taki sposób będę chciał działać.
Czy twoją decyzję przyspieszyło to, że prezesem został pan Drewnowski? Taki człowiek komunikatywny i chyba ze szczecinecką piłką dobrze obeznany.
Myślę, że to był jeden z plusów. Na pewno pan Drewnowski jest zdecydowanie tutaj pasjonatem piłki szczecineckiej. Jeszcze kiedy ja kontynuowałem swoją przygodę z piłką, pan Wiesław przychodził na stadion, wielokrotnie rozmawialiśmy na temat piłki. Myślę, że to również był jeden z czynników.
Powiedziałeś, że nie będzie rewolucji, będzie ewolucja. Znasz dobrze wszystkich, no, większość młodych piłkarzy, których tutaj trenowałeś. Czy będziesz właśnie stawiał na tych młodych, których już znasz z treningów, czy też będą to ruchy no, ściągania obcych tutaj do Szczecinka?
Nie, nie, nie jestem zwolennikiem ściągania obcych zawodników tutaj. To byłaby rzeczywiście ostateczność, kiedy nie moglibyśmy wśród tutaj najbliższych zawodników znaleźć aktualnie dyspozycyjnego piłkarza na daną pozycję. Generalnie, tak jak powiedziałem, chcę opierać się na zawodnikach wywodzących się ze Szczecinka, mieszkających w Szczecinku bądź w najbliższych okolicach. Plus do tego wprowadzać bardzo, bardzo dokładnie juniorów z naszego klubu. Oczywiście nie zaburzając hierarchii, nie zaburzając troszkę sytuacji w drużynie. Muszę to robić z rozmysłem, przede wszystkim starając się odpowiednie proporcje dobrać do tego, ale budowa i koncepcja drużyny będzie podążała w tym kierunku.
A czy masz tych młodych ludzi w drużynie juniorów, których już teraz możesz spokojnie wystawić do składu? Czy są takie osoby, czy jeszcze im trochę brakuje?
Myślę, że na tak rzucone na głęboką wodę na razie nie podołałyby temu wyzwaniu, aczkolwiek powolutku trzeba to robić.
Stopniowo po kilkanaście minut w meczu ci zawodnicy, myślę, będą dostawali swoje szanse. Oczywiście wiadomo, że w piłce seniorskiej najważniejszy jest wynik i on się liczy. Dlatego będziemy starali się tutaj te elementy wprowadzać tak, żeby było to racjonalne i żeby przede wszystkim no, było połączenie przyjemnego z pożytecznym.
A Michał, wszyscy doskonale wiedzą, że tutaj w okolicach Szczecinka gra wielu, wielu, no nie będę wymieniał, bo czasu zabrakło, ludzi, którzy grają w piłkę i to może nie na wysokim poziomie, ale na tych szczeblach takich, którzy mogliby ewentualnie zasilić drużynę ze Szczecinka. Ja znam zdanie wielu, że oni by tutaj nie przyszli, ale ty też ich znasz, czy będziesz liczył na kogoś, kogoś namówisz, żeby zagrał tutaj w Szczecinku, a nie w Bobolicach, ani w innych miejscowościach.
Mogę zdradzić, że rzeczywiście prowadzone rozmowy z nowymi piłkarzami są w szczególności skierowane właśnie do tych, którzy w ościennych tutaj klubach grali. Moim celem, moim zadaniem jest sprowadzić jak największą liczbę zawodników tutaj z powrotem. Jest duży potencjał piłkarski w tych zawodnikach. Wierzę, że na ich podbudowie można naprawdę tworzyć fajny zespół, zespół, który będzie osiągał jakieś cele sportowe i też taki zespół, z którym my, mieszkańcy Szczecinka, pewnie będziemy się utożsamiali.
Czyli jest szansa, że zobaczymy tutaj no, powrót niektórych zawodników.
Jest spora na to szansa, aczkolwiek nie chciałbym zdradzać i za szybko o szczegółach mówić, a myślę, że jak wszystko zostanie podpisane, wtedy na pewno i również wy poznacie kadrę zespołu.
No tak, bo jeżeli przychodzi się na trybuny po to, żeby oglądać swoich, żeby być związany z tą drużyną. No teraz bywało bardzo różnie. Pustki na trybunach o tym świadczą i nawet darmowe kiełbaski nie pomagały tutaj.
Wydaje mi się, że za każdym zawodnikiem ze Szczecinka bądź z okolic na stadion przybędzie od 10 do 15 kibiców. Tak ja to widzę i tak chciałbym ten zespół budować. Chciałbym, żeby te trybuny szczecineckie znowu zapełniły się kibicami. No, zdaję sobie sprawę, że oczywiście wynik sportowy jest najważniejszym dla kibica. Każdy kibic chce oglądać drużynę, swoją drużynę, która wygrywa. Aczkolwiek, tak jak mówię, za zawodnikami ze Szczecinka przemawiają kibice, oni będą tutaj przychodzili właśnie dla nich na stadion.
Dobrze, jak będzie wyglądała najbliższa twoja praca? Jaki macie plan? Kiedy zaczynacie, kiedy sparingi i co dalej?
Tak jak powiedziałem, rozpoczynamy 11 lipca pierwsze zajęcia, pierwszy trening na stadionie. Będzie wtedy krótkie spotkanie z nowym prezesem i ruszamy do działania. Czasu nie ma dużo, 4 tygodnie, 4 mikrocykle, w trakcie których wpleciemy 4 sparingi. Dograni są już przeciwnicy, terminy jeszcze po prostu są na razie troszeczkę ruchome. Chodzi o to, czy będzie to sobota, niedziela, czy być może piątek. I w ten sposób będziemy się przygotowywali. Na początku też chciałbym zagrać jakiś sparring wewnętrzny. Chcę zobaczyć, ponieważ zapowiada się spora liczba zawodników na pierwszych zajęciach treningowych. Chcę zobaczyć, w jakiej są formie, chcę ocenić ich przydatność do przyszłej drużyny i w ten sposób aż do pierwszego spotkania, ponieważ terminarz jest już znany, także gramy pierwszy mecz w Gościnie z Olimpem.
Będziemy przygotowywać się na własnych obiektach.
Jakim trenerem będziesz? Czy takim bardzo surowym, który będzie dyktował swoje warunki, czy też bardziej trener kolega?
Nie, nie, nie. Ja nie wchodzę w takie interakcje z zawodnikami, raczej stawiam dosyć jasno granice i zasady współdziałania. Na pewno nie jestem od tego, żeby być kolegą. Mimo że być może w szatni znajdą się zawodnicy, z którymi jeszcze na boisku grałem, będą traktowani tak samo jak każdy inny zawodnik w drużynie. Wyznaję taką zasadę, jej będę hołdował, także nie wydaje mi się, żebym zmienił tutaj swoje postępowanie.
Chciałem zapytać, czy boisz się tego wyzwania, no ale to dziwne pytanie, no nie możesz się bać, skoro się tego podejmujesz, ale czy masz jakieś obawy, czy czegoś się obawiasz?
Nie, nie, obaw raczej nie mam. Myślę, że po moim dosyć długim rozbracie z piłką seniorską czas najwyższy, żeby do niej wrócić. Wydaje mi się, że to jest odpowiedni czas i odpowiednie miejsce. Myślę też, że spotkam się z dobrymi, fajnymi zawodnikami, z którymi będzie można współpracować na zdrowych zasadach. Tak jak powiedziałem, chcę to robić wszystko dla dobra szczecineckiej piłki, którą wydaje mi się trzeba troszeczkę poukładać.
Czyli co, nie ma co za bardzo w tym garku mieszać i gotować, nie ma co się nastawiać na jakieś spektakularne sukcesy, trzeba robić powoli swoje i nie patrzeć przynajmniej na początku na wyniki.
Myślę, że małymi kroczkami pewnie będzie to podążało do dobrego. Na wyniki zawsze będziemy patrzyli, być może nawet bardziej kibice niż ja, ponieważ celem jest utrzymanie, czyli jak największa liczba punktów zdobyta przez drużynę. Ale wydaje mi się, że no, na pewno ten pierwszy sezon będzie sezonem trudnym, zdajemy sobie z tego sprawę, ale i też sezonem bardzo ciekawym. Uważam, że pojawi się kilka nowych twarzy, które pomogą odbudować wizerunek szczecineckiej piłki nożnej. A za rok, jeżeli dane będzie mi dalej pracować, kto wie, co się może wydarzyć, zobaczymy, jak będzie, w jakim kierunku ten projekt będzie podążał.
To cóż, my życzymy powodzenia i liczymy na taką współpracę z mediami, z naszą telewizją, żebyście się nie zamykali we własnym gronie, a zapraszali nas wtedy, kiedy chcecie.
Za życzenia powodzenia oczywiście nie dziękuję, a tak jak powiedziałem, zawsze jestem otwarty dla prasy, dla telewizji. Uważam, że bardzo ważne są stosunki na linii klub, a media. Wydaje mi się, że tego ostatnio troszeczkę chyba zabrakło. Postaramy się to zmienić zdecydowanie lepsze.
Nowa miotła w zarządzie klubu MKP Szczecinek. Zacznijmy właśnie od tych zmian. No mówiąc tak delikatnie, te zmiany w zarządzie są kosmetyczne.
Teoretycznie tak, bo ja musiałem skazać się, ale i też chciałem pracować z ludźmi, którzy byli już w tym zarządzie. Ja niestety 15 lat spędziłem na banicji w Bydgoszczy. Interesowałem się tą piłką, ale te układy takie zachodniopomorskie tu naszych piłkarzy, niestety muszę od Piotra się uczyć i muszę jeszcze kilka miesięcy popracować, żeby się tego wszystkiego nauczyć.
Gdyby nie było w klubie źle, chodzi o wyniki, o sytuację organizacyjną, tych zmian w zarządzie by nie było, a więc no, trzeba zacząć jak gdyby wszystko od nowa.
Chyba tak było, bo długą rozmowę przeprowadziliśmy z burmistrzem Szczecinka, jesteśmy sąsiadami. No i on sam, jako były piłkarz, obawiał się, że to może wszystko polec. Tak naprawdę w Manowie się rozegrało być albo nie być.
Być albo nie być.
I jeżeli on mnie namówił jako młodego emeryta, że mogę się pobawić, jeszcze jakieś organizacyjne pierwiastki mam w sobie i dużo pomysłów, to zgodziłem się na to pod warunkiem jednym, że sytuacja finansowa jest czysta i dobra w klubie, a jest dobra.
Czyli nie ma żadnych zadłużeń, nie ma długów, jest wszystko na czysto.
To jest taka bieżączka, nie ma zaległych tych. Są takie, które trzeba popłacić, te nowe, które mamy pieniądze dostać, czyli on się kręci jak każdy zakład, który musi i ten funkcjonować i tak samo klub funkcjonuje.
Jakie zadania ma nowy prezes? Od czego zacznie?
Pierwsze to już powiedziałem, chcę, żeby nasz klub był tak naprawdę szczecinecki. Nie chcę ciągnąć tych Wielimiów, Dashborów i jednego to ja byłem tym kibicem Wielimia, 84 rok, to było cały stadion dawnej Lechii tutaj, to pamiętam, po kilka tysięcy ludzi przychodziło. Moi koledzy grali tam jeszcze. Był fajny okres, kiedy ja z Heniem Wiechem zarządzaliśmy Dashborem. Ale myślę, że chyba czas na piłkę szczecinecką. To nie jest miasto jak Łódź, żeby tam Widzew z ŁKS-em tam jakieś rozgrywki prowadzili. Bądźmy razem. I mam nadzieję, że wreszcie kibice w to uwierzą, że piłka szczecinecka jest najważniejsza.
Główne pieniądze płyną z miasta, ale klub musi funkcjonować też dzięki sponsorom i chyba takie zadanie jest też nowego prezesa. Znaleźć sponsorów, pozyskać nowe fundusze.
Myślę, że i tak zostanie głównym sponsorem miasto. Tak obiecał burmistrz, że będą tą transzę, która się znajdowała, podtrzymywać, może powiększać, ale powiem szczerze, bardzo mi się podoba tutaj z Szymonem rozmawiałem, dyrektorem OSiR-u, model Chojniczanki. Mój kolega Andrzej Skiba, który ma te zakłady, mówi, że taka dobra inwestycja była i myślę, że i nasze zakłady muszą pomyśleć, a nie chcę wielkich jakichś firm, tylko żeby wielu dało po trochę, ale wielu, tak jak pokazywał mi tutaj Szymon, że tam jest kilkadziesiąt czy kilkaset firm, które tą pierwszą ligę kiedyś zrobiły. Chojnice były dużo, dużo mniejszym, nie dużo, ale mniejszym miastem przez wiele lat. No teraz przeskoczyły Szczecinek, ale to 40-tysięczne i większe lub mniejsze było. Dlaczego my nie mamy tego zrobić samego?
Czyli co, wielu sponsorów i koszulki MKP Szczecinek będą wyglądały tak jak Chojniczanki, czyli reklama na reklamie.
Oczywiście, a Tak się naprawdę też skusiłem tym, bo mimo że byłem w Bydgoszczy, pamiętacie ten skius tutaj na koszulkach naszych, bardzo dużo pomagałem i miałem problemy ze względu zawsze, że Bydgoszcz, a dlaczego nie w Bydgoszczy pomagasz? I tam wszyscy, i wojewoda, i wszyscy się mieszkają. Ja mówię, dlatego, że serce zostało w Szczecinku i trzeba pomóc, a jeżeli są ludzie, którzy chcą grać, często się jeździ po takich małych ośrodkach, gdzie przychodzą ludzie, nasi klienci w tym, no ja wywalczyłem kupę pieniędzy. Myślę, że jeżeli każdy zakład kilka tysięcy znajdzie, będziemy naprawdę bogaci.
Czyli co, główny cel tego nowego, starego MKP to ma być to drużyna szczecinecka, złożona z zawodników ze Szczecinka.
Tak, no, boli mnie serce, jeżeli te firmy jak Grzmiąca, Barwice, Bobolice, jak one się nazywają tutaj, Łubowo czy coś, stoją naszymi zawodnikami, dojeżdżają, mają swoje życie tutaj. Dlaczego nie mają być w swoim mieście? No, niestety coś chyba nie zagrało w pewnym momencie.
No, główny punkt to trener szczecinecki związany ze Szczecinkiem od dawna, z drużynami szczecineckimi. No od tego zaczynacie, tak? Nowy trener. Czy on będzie miał duże pole manewru, czy też będzie naciskany przez zarząd, czy wy się po prostu nie wtrącacie w sprawy sportowe?
Ja powiedziałem Michałowi w ten sposób. Bardzo się cieszę, że się zgodził. Też i trenerem szczecineckim był ten poprzedni trener Węglowski, przecież to był w Daszborze, wykształci się u nas. Sadzik jest gdzieś ponoć w Czechach. Takich fajnych ludzi potraciliśmy. I myślę, że trener będzie miał wolną rękę. Przecież ja nie wiem, jakich on teraz już zawodników wychował, z kim jest w dobrych układach. Będzie na pewno podpowiadał i my, jeżeli będzie to w zasięgu naszej ręki finansowej, to będziemy się godzili na jego wybory. To on będzie odpowiadał za wyniki.
No właśnie, i na koniec jeszcze, to jest pierwszy wywiad nowego prezesa. Zrobiliśmy też wywiad z trenerem, a więc miejmy nadzieję, że od tej pory no, ta współpraca z mediami, z naszą telewizją będzie otwarta, bo do tej pory no, przez, nie wiem, kilka lat nie było żadnego kontaktu z zarządem, nie było żadnej konferencji, żadnej wymiany informacji, nic.
Na pewno, jak mnie pamiętacie jeszcze jako wiceburmistrza, to ja dopiero, bo Tomek też się bronił przed mediami, tak naprawdę Andrzej Jaszczur i ja chodziliśmy praktycznie na każde spotkanie, także nie, przed mediami się nie broniliśmy. I ja sobie nie wyobrażam, nawet nie wiem, jaka była ta tradycja, ale żeby Nie porozmawiać. Czasami od redaktorów, którzy są też kibicami, można się bardzo fajnych rzeczy dowiedzieć i myślę, że z tego będę korzystał. Jeżeli będziecie chcieli być z nami, to oczywiście jestem do dyspozycji.
Czekamy na wszystkie informacje z zarządu, z klubu, my będziemy je przekazywać. No i na koniec życzę powodzenia na nowej drodze działalności.
Dziękuję bardzo i chciałbym tylko zachęcić kibiców, żeby na ten piękny stadion przychodzili. Mamy też pomysły, żeby ten stadion ożywić, żeby nie bilety, bo biletów już nawet w komunikacji nie ma.
Ale kiełbaski też nie pomagały, darmowe.
Ale myślę, że jakieś prezenty będą od sponsorów, może rower, może jakieś inne rzeczy. I żeby ci, którzy żeby brali udział też i z dzieckiem, jak przyjdzie, z wnuczkiem czy coś, żeby to było przyjemne.
Mi się wydaje, że jak będą tutaj na tej murawie grali ludzie ze Szczecinka, którzy są dobrze znani, którzy mają dużo znajomych, to i będą kibice. No plus jeszcze jakieś wyniki, to będą kibice na trybunach.
To tak samo myślę jak pan redaktor i wszystkich zapraszam.